Czekajcie.
Dziękuję, Sweet Candy. O Jezu. O Jezu.
Ostatnio mi mówiłeś, że koniec naszej znajomości.
Paulinka. Ale wiesz, że łącząc się z tobą powiedziałem, że idę porozmawiać z najpiękniejszą i najmądrzejszą kobietą na tej ziemi?
Kurczę, Sebastian. Co ty dzisiaj taki prawdomówny? Zawsze kłamiesz.
Dziękuję, Justynciu! Dziękuję ci.
A dzisiaj tak naprawdę mówisz.
<laughs> Co?
Kilka razy trzy na pierwszy prezent. Się pytam, co ty dzisiaj taki prawdomówny? Mówię, że zawsze, zawsze kłamiesz, a tu dzisiaj <clears throat> same fakty.
Nie, bo się dzisiaj założyłem, że będę wszystko przekręcać. Dziękuję bardzo, Ewelinciu!
W graniu.
Dziękuję ślicznie.
Dobra, punkciki razy trzy lecimy z nim.
Za żyrawkę.
Lecimy do spodu.
Ale ją dojeżdżamy. Ale ją dojeżdżamy. To Paulinka. Paulinka lubi podojeżdżać, ale tym razem my ją dojeżdżamy.
To prawda, nie pomawiaj mnie. Ja po pierwsze, ja lubię po Bożemu.
Przestań, nie lubisz. Ale o czym ty mówisz?
<laughs>
Boże, dlaczego ty nawiązujesz, dziewczyno? My tutaj prowadzimy transmisję normalną, family friendly i tak dalej, a ty nawiązujesz do jakichś dziwnych...
Sam nawiązałeś, sam nawiązałeś. Przestań mnie teraz pomawiać.
Do jakichś zboczonych tematów.
Nic nie nawiązywałam.
Jezu, dziecko drogie, niech będzie pochwalony nad tobą.
<clears throat> Dobra. Czy ci zabronię?
Dziękuję bardzo, Ter.
Czy Hiszpan, a Hiszpan dalej nasze...
A dla kogo się tak wystroiłaś? Dziękuję bardzo, Dominika.
Ja dzisiaj do fizjoterapeuty się wybierałam do Warszawy, ale przymierzyłam outfit, bo do Włoch się wybieram i zamówiłam sobie w ogóle nowe buciki. Takie. Idę sobie dzisiaj ulicą, ale słuchaj, ogólnie ten outfit jest naprawdę fajny, 5 różyczek.
Dobra, czekaj, opowiedz mi tą historię, nie? Opowiedz mi historię o tych butach najpierw. Dziękuję, Ewelinciu, dziękuję, Sweet Candy.
Zamówiłam te buciki i zobacz, jakie są śliczne.
Dzięki, Adam. No, takie trochę jakbyś starej babie ściągnęła z nóg, ale dobra, no. Ale to jest kwestia gustu, nie? Jakby mi się nie podobają kompletnie.
Cztery różyczki. Podchodzi do mnie pan i do mnie mówi tak. Mówisz po angielsku? <laughs> Ja na niego takie oczy mówię, co on chce ode mnie? Mówię, albo żebrać, albo chce normalnie mnie pobić.
Ale on po polsku się ciebie zapytał, czy mówisz po angielsku?
A nie, znaczy nie, tak, po polsku mnie zapytał. I myślałam, że jak powiem, że tak, no to on będzie ze mną rozmawiał. I powiedziałam mu, że nie i się spieszę. No on do mnie mówi tak, <clears throat> nie musisz tak ładnie wyglądać. <laughs> Ja byłam w szoku.
Dziękuję, Ewelinciu!
Mówię, nikt mi w życiu tak komplementu nie powiedział. Punkciki razy trzy.
Dziękuję, Justynciu!
Marlenka, dziękuję. I powiedziałam,
A, i cię to rozbawiło, bo ci powiedział, że pięknie wyglądasz, tak?
nie, ja się na początku się wystraszyłam, to dla mnie to jest w ogóle klejone.
Ja też bym się tak, no.
Ja się przestraszyłam, że on chce mnie pobić albo wyżebrać pieniądze, a on mi powiedział komplement.
Widzowie, 6 sekund nam zostało. Walczymy z nim, damy radę wygrać.
A 6 sekund to jest u Pauliny bardzo dużo.
Czy ty...
Także macie czas. Ślicznie wyglądasz dzisiaj w ogóle, mówiłem ci już?
Czemu ty mi tak jedziesz?
Z czym ci jadę, kochana? Powiedziałem, że 6 sekund to jest dla ciebie bardzo dużo, bo jesteś... Słuchaj, ja ciebie znam. Ty jesteś kobietą wielkiej wiary. W 6 sekund na swojej ostatniej walce zadałaś 18 ciosów, z czego 14 sierpowych. Dlatego mówię, że to jest bardzo dużo dla ciebie. Jakby coś z tym... Nie jadę ciebie absolutnie, przecież wiesz, że ja ciebie kocham. Będziesz moją żoną niedługo.
Dobra. Widzowie, <clears throat> czy mamy rękawice, żeby go załatwić?
O.
A jak tam z Jelly Frucikiem?
Wszystko dobrze.
Kiedy będziecie robić live'a? Oliwia, dziękuję.
Nie wiem. Ale z Dżelusiem wszystko super jest.
No, a co tam ostatnio na live robiliście? Skąd kombinezon z Zalando?
Co robiliśmy? Trzeba było oglądać, moja droga.
No właśnie, wiesz co, chciałam, ale akurat coś robiłam. Wbiłam tylko na chwilę, ale nie pamiętam, co się działo.
No to twoja strata.
Co się widzowie działo? Napiszcie mi.
Jakby żebyś, jeszcze rozumiem ten, ale jak Dżeluś ma live'a i żebyś ty tego nie oglądała, no to niedobrze.
Widziałam story z jego mamą.
Słucham?
Widziałam story z jego mamą. No ja bardzo lubię Jelly'ego ogólnie. Poznałam go kiedyś prywatnie i bardzo fajny chłopak.
No Dżeluś... Ja poznałem wielu ludzi, influencerów i Dżeluś jest wyjątkowym człowiekiem. Bo nie jest takim...
No to prawda.
Bo nie jest... No, jakby to powiedzieć o tym środowisku. Wiesz, jak jest. No ja kocham Dżelusia. Ale widziałaś moje zdjęcie z Basiunią?
Na story widziałam. A wy dodaliście zdjęcie takie na posta?
Co?
Na posta sobie dodaliście zdjęcie razem?
Nie, ja wrzuciłem na storkę, bo ja chciałem mieć to zdjęcie.
To widziałam. To widziałam. Dobra, widzowie, teraz tapujemy, teraz zabieramy 8 winiaczy. Nie damy mu się. Zobaczcie na niego, patrzcie na jego oczy. Tak wygląda krętacz. <laughs> Żartuję. Tak wygląda człowiek, który chce nas rozwalić.
No?
Lecimy z nim. Wojciech, dziękuję.
Dawaj, lecisz ze mną. Lecisz, dziękuję, Justynka.
Lecimy, widzowie. Lecimy. Ma strasznie mocną ekipę, ale nam się uda wygrać.
Dziękuję bardzo, Justynciu.
Wiesz, że ja cię
Dziękuję bardzo, Ewelin.
Sebastian tak naprawdę to jest dżentelmen, ale wszystkich oszukuje, że nie jest dżentelmenem i że kobiety muszą mu gotować i prać. A tak naprawdę on wszystkim chciałby całować stopy. Ewelina, dziękuję.
Dziękuję ci. Dziękuję bardzo, kochana.
4 minutki, 4 minutki, ja bym naszą
Znaczy, wiesz, Paulinka, tutaj problem jest taki, że wiadomo, że ty byś chciała, żebyśmy byli razem, tylko że musisz najpierw naprawdę zrozumieć takie rzeczy, że no musiałbym mieć jednak coś ugotowane, wiesz, nie wiem, pranie zrobione, wiesz, takie kobiece obowiązki, musisz się tym zająć po prostu, bo ja jakby mężczyzna mojego pokroju może dać ci naprawdę wiele takiej męskiej energii do życia, tylko że ja potrzebuję tej kobiecej, nie?
No. A kobieta to sprzątaczka i kucharka, tak?
A widzisz, to już jest problem z ego, moja droga. Jeżeli dla ciebie problemem jest dla swojego faceta posprzątać, ugotować i wyprać, żeby chodził w pachnących ciuszkach, z pełnym brzuszkiem, no to bardzo mi przykro.
Nie, nie. Dziękuję.
To już świadczy o tobie, moja droga. Dziękuję bardzo, Adam.
A ty kobiecie co dasz?
Pieniądze?
No, to mogę gotować. <laughs>
No przecież jestem miliarderem.
A niedawno mówiłeś, że jesteś biedny.
Bo właśnie z ciebie sprawdzałem, bo jak zacząłem mówić, że jestem biedny, to już nie byłaś zainteresowana. A teraz jak mówię, że jestem miliarderem, to nagle oczka się zaświeciły.
<laughs> No to dziękuję, widzę punkcik razy 3.
No.
No bo wtedy by znaczyło, że możesz coś mi dać od siebie.
Nie no, słuchaj, tak naprawdę to jestem biedakiem, ale mogę ci dać uczucie, serce, dobroć, wrażliwość.
No to dziękuję. No to czemu nie chcesz po sobie sprzątać?
No bo przecież miałbym ciebie, moją ukochaną kobietę.
No ja ci powiem tak. Ja ogólnie mam za sobą długie związki, gdzie sprzątałam, gotowałam
No.
i robiłam pranie. Nawet pranie. Ktoś nie doceniał.
No to słuchaj, bardzo się cieszę, że miałaś takie związki, bo przynajmniej jesteś przygotowana.
Nie doceniał.
To był trening do relacji ze mną. Ja zawsze, słuchaj, ja cię wpuszczę, nabrudzę sobie w mieszkaniu, nawalę naczyń do zlewu, nie będę robił prania przez tydzień. Wpuszczam ciebie do tego mieszkania i daję ci godzinę.
Dziękuję. 9, 8.
W godzinę ma być wyprane, posprzątane, pozmywane i pranie ma być wywieszone. Jeżeli ci się to uda zrobić, zdajesz test i twoim mężczyzną będzie świetny, idealny, perfekcyjny Adonis.
Nie, bo dziękuję, a chyba, że mi zapłacisz.
Ale za co?
Za sprzątanie.
Ale to jest właśnie to jest ten problem, że ty musisz to traktować jako nagrodę, że ty możesz takiemu facetowi jak ja, jakby słuchaj, wiadomo, możesz sobie wziąć byle jakiego faceta, który, nie wiem, no pomimo tego, że się nie będziesz starać, to on z tobą będzie.
Ale o to, co jest cenne, o to, co cenne, o wartościowych ludzi naprawdę trzeba się postarać mimo wszystko.
Oczywiście ja jestem jak najbardziej zastara.
A ty byś chciała wszystko to, co przychodzi łatwo.
Nie, ja jestem ogólnie zdania, że jak ktoś się stara, ja też się staram i oboje się staramy i dbamy o siebie nawzajem. Tak mi się to podoba, ale nie chciałabym, żeby ktoś mnie traktował jak i kucharkę.
No dobra, ale słuchaj, ja ci daję miejsce zamieszkania, ja ci daję...
No czekaj, to chcesz mi dać całe mieszkanie, <laughs> żeby było na mnie przepisane?
Znaczy nie, chodzi mi o to, że jak już wynajmiesz mieszkanie dla nas na siebie, to pozwolę ci też tam mieszkać.
No, proszę cię. No ci dziękuję. Taki związek to wiesz co?
No co, ale co z tego, skoro ci będę dawał miłość?
Dziękuję. <gasps> Oh my god. You babe. Dziękuję, jejku.
O kurde, no tego to się chyba nikt nie spodziewał.
KNT, ale nas uratowałeś. Jejku, dziękuję.
No i zabrałaś mi, kurde, te...
Oj, KNT.
Ja pierdzielę, Paulinka, no.
Ojejku, Mazi Fazi, cześć, ale cię dawno nie widziałam. Uhuhu, zabrałam.
Jezu.
Bang, bang.
Nic, no kurde, się nikt nie spodziewał.
Widzisz.
Ja pierdzielę, nie.
Tutaj KNT wparował, Mazi Fazi.
O. Seriously? Yes. Yes.
No. Natalka.
Ja pierdzielę, nie, ale byś low kicka dostała.
Mazi Fazi, Natalka, Irka, Błażeja. I lecimy z nim, widzę. Punkciki razy 3.
Akurat naczynia zmywamy, lol.
Akurat naczynia? No i widzisz, jak ty traktujesz kobiety? <gasps> Nie!
No i jak traktuję? Dziękuję bardzo, kochana moja.
Wiesz, takie naprawdę niemiłe. No ci dziękuję.
Dziękuję, dziękuję Justynciu. <laughs> Dziękuję pięknie.
Low kicka by dostał. Mati, dziękuję. Błażej, dziękuję pięknie.
Jezu, dobra. Paulinka, jak się spotkamy, to ogólnie na przywitanie masz low kicka, nie?
Ty też. Low kick za low kick.
Serio?
Tak.
Przepal się proszę, bo jesteś stale zacięty? Ej, ale faktycznie ty mi aż widzowie uciekli.
No, u mnie piszą teraz, że ten zacina u ciebie.
A czekajcie, poczekaj chwilę, Paulinka.
Napisali, że wyglądamy jak rodzeństwo. <laughs> Ale to nieprawda, widzowie. Nie jesteśmy do siebie podobni. A ty zostaniesz sierpa i padniesz na dechy. <clears throat> Powiem wam tak.
O!
Całkiem jestem wytrzymała. Miałam walkę z Ewą Brodnicką, zawodową bokserką.
Powiedzcie, czy git?
Dałam radę i nie padłam na dechy. 6 różyczek, widzowie, jeszcze.
Zamieścina. Dziękuję bardzo, Ewelinciu. Dziękuję, Justynko. Chyba odcięło? No to dobra.
Idziemy z różyczkami, kochani. Dziękuję, Justynciu, <laughs> za różyczki.
Fornes, dziękuję. Łapiemy tu osóbki, łapiemy naszą topeczkę.
Dobra, to co, kiedy się zgadujemy na jakiś sparring?
<clears throat> Ogólnie to na sparring z chęcią. No powiem ci, jak ty tak gadasz, to z chęcią się z tobą pobiję. Natalia, dziękuję. <clears throat> Kiedy masz czas? Iruś, dziękuję, punkciki razy 3.
No właśnie nie mam czasu.
No bo wymiękłeś.
Dziękuję bardzo, Justynciu. Ja nigdy nie wymiękam, Paulinka. Dobrze o tym wiesz.
Jakbyś, nie wiem, <laughs> jakbyś był twardy, to bym o tym wiedziała.
Dziękuję bardzo, Ewelinciu.
Łapiemy tu osóbki, łapiemy naszą topeczkę. Wymiękłeś, bo masz... <clears throat>
Nie, no dobra, słuchaj.